Cześć, dzisiaj opowiem o tym, jak można takiego Overmaxa przerobić, dlaczego to się w ogóle nie opłaca i czy to jest równoznaczne z tym, że nie warto tego robić. Zapraszam na film.
Do modyfikacji potrzebne będzie mi trochę części. Tu mam taki miks nowych i używanych. Efekt końcowy widzieliście na miniaturce, ale po kolei. Zaczynam od zważenia modelu. Chcę wiedzieć, jak modyfikacje wpłyną na jego masę. Zdejmuję koła, odkręcając nakrętki takim standardowym kluczykiem z zestawu, ale jak ktoś nie ma, to te nakrętki mają 5,5 mm. Dalej odkręcam pokrywę wału. Używam elektronicznej wkrętarki, ale uważam, żeby nie robić tego zbyt szybko, bo łatwo stopić małe gwinty. Żeby tych śrubek nie pogubić, można je sobie od razu wkładać do wyjętego elementu. Dalej wyjmuję silnik, odłączam dwa kable od regulatora obrotów, odkręcam tak zwany orczyk serwa. Serwo jest jeszcze przykręcone od spodu dwoma śrubkami, ale odkręciłem je wcześniej i również dwoma śrubkami przykręcony jest regulator. Będę wymieniał również mechanizmy różnicowe na takie, powiedzmy, że wzmocnione, a żeby to zrobić, to muszę odkręcić zderzak oraz wahacze. Po wykręceniu sprawdzam, w jakim są stanie i szczerze mówiąc, to pracują lepiej niż te, które chcę zamontować, ale zobaczę w praktyce. Ta sama operacja na tyle. Wyjmuję dyferencjał oraz główny wał. Skoro mam i tak już całość na wierzchu, to czyszczę całą płytę podłogową z brudu i oleju. Do tak przygotowanej płyty będę montował taki zestaw regulatora obrotów i silnika bezszczotkowego. To, że silnik jest bezszczotkowy, najłatwiej poznać po trzech kablach z niego wychodzących. Zestaw jest używany, więc sprawdzam jego działanie, podłączając do odbiornika. Starego serwa od skrętu nie podłączę, bo jak widać jest na 5 kabli, więc też muszę wymienić na takie standardowe dla modeli z trzema kablami. I tak wygląda cała elektronika sterująca modelem. Silnik, regulator obrotów podłączony do odbiornika, również do niego mam podłączony serwomechanizm i całość zasilam z takiej baterii. Sprawdzam działanie silnika oraz serwa odpowiedzialnego za skręt. Nowe dyferencjały mają takie metalopodobne zębatki. Wkładam je do podwozia i sprawdzam, czy luźno się obracają. Dalej montuję nowy wał napędowy, który również na końcach ma metalowe zębatki. Dzięki temu powinny mieć tę samą trwałość, ale po zamontowaniu i obróceniu wałem widać, że osie kręcą się w przeciwnych kierunkach. To oznacza, że jeden z dyferencjałów jest zamontowany w odwrotną stronę. Szybka przekładka i już wszystko gra. Na połączeniu tych zębatek potrzebny jest jakiś smar. Ja mam tutaj taki przeznaczony do modeli, ale równie dobrze może to być w zasadzie jakikolwiek. Ja decyduję się dać jeden na tył, a drugi na przód i przykręcam ich obudowy.
Przechodzę do przedniego napędu, sprawdzam stan łożysk, zdejmuję ten tak zwany heks, na którym osadzone jest koło, podważam go śrubokrętem, odkręcam zwrotnicę od piasty, wysuwam kubek napędowy i wyjmuję łożyska. W tym modelu jednak najczęściej można spotkać panewki czy tuleje ślizgowe. Tu pokazuję, jaka jest różnica między nimi. Jeśli takie macie, to warto wymienić je na łożyska właśnie, szukając po wymiarze. Po tej modyfikacji całość skręcam i biorę się za mechanizm skrętu. Ta sprężynka odpowiedzialna jest za ochronę serwa, na przykład w przypadku uderzenia kołem w jakąś przeszkodę. W tym modelu jest ona zdecydowanie za miękka, więc decyduję się na taki drastyczny krok i sklejam ten ruchomy element. Myślę, że pozostałe cięgna są na tyle miękkie, a nowe serwo na tyle mocne, że nic złego się tutaj nie stanie. Całość tego pajączka montuję w podwoziu. Najpierw mechanizm skrętu, potem wahacze, następnie montuję przedni zderzak. Śrubki są mikroskopijne, więc dokręcam je ręcznie. Dalej wkładam półosie napędowe i sprawdzam, jak na sucho chodzą wahacze. Nie podoba mi się to, co widzę, bo powinny same luźno opadać, ale zajmę się tym już poza kamerą. Na tyle ta sama operacja, czyli skręcam całość w odwrotnej kolejności, mocuję zawieszenie, niewielki zderzak, na koniec sprawdzam, jak cały napęd chodzi po zmontowaniu. Czas na nowe serwo. Jak widać, jest identyczne rozmiarowo ze starym, natomiast widać też metalowy czy mosiężny element w miejsce plastikowego. To sprawi, że nie rozleci się po trzech jazdach. Montuję w oryginalnej części i później przykręcę od spodu dwoma śrubkami. Przechodzę do silnika, odkręcam płytkę, do której jest przymocowany. Zwróćcie uwagę, że nie jest ona symetryczna. Przykręcam ją do nowego silnika i używam do tego celu kleju do gwintów o średniej mocy. Dzięki temu śrubki się nie wykręcą, ale potem napotykam na problem. Zębatka, której chciałem użyć, ma nieco inną średnicę niż wałek na silniku. Do tego jest zbyt długa i haczy o obudowę. Szybkie zakupy na AliExpress i po tygodniu dostaję takie coś. Nabijam tę zębatkę na oś silnika, całość mocuję w podwoziu i sprawdzam, jak zębatki do siebie pasują. Nie mogą być ani zbyt blisko siebie, ani zbyt daleko. Żeby dobrze zamontować serwo, muszę się jeszcze upewnić, że na pewno jest ustawione na środku zakresu pracy. Zeruję na pilocie jego ustawienie, podłączam jeszcze raz do zasilania, całość odpalam. Na tak ustawione zakładam tak zwany orczyk i znowu na kleju do gwintów przykręcam śrubę mocującą. Następnie pokrywa napędu. Zaczynam wkrętarką, ale ostatecznie dokręcam ręcznie.
Pora na amortyzatory. Wybrałem takie, no jak widać, trochę bardziej designerskie niż funkcjonalne. Chciałem takie wypełnione olejem, ale nie bardzo jest wybór w rozsądnej cenie, a cały projekt miał z założenia być budżetowy. Ciężko też było dobrać odpowiednią długość, ale po poszukiwaniach udało się. Jak się zastanawiacie, jak działają, to po rozkręceniu widać, że sprężyna jest umieszczona w środku i to ona właśnie wypycha tłok z powrotem na zewnątrz. Po zamontowaniu sprawdzam płynność działania i zostaje montaż elektroniki. Regulator przymocuję na dobrej taśmie dwustronnej. Odbiornik niestety musi powędrować na górę i zostaje tylko wymyślić, jak zamontować nową budę.
Ostateczny efekt całkiem niezły. Udało mi się nawet wykorzystać istniejące otwory w karoserii. Na tyle dorobiłem dwa. Może zaraz pokażę od środka. A karoserię tutaj w takie wykonane otwory zakładamy tak, że zahaczamy tą tylną część, przednia w te otwory, które tu były. Zapinamy zapinki i możemy jechać.
Pewnie jesteście ciekawi, ile to wszystko kosztowało. Już Wam pokazuję, ale jak wspomniałem, część rzeczy mam z OLX, część z AliExpress, część tak naprawdę miałem, więc podaję orientacyjną wartość. Autko jeździ lepiej, lepiej reaguje, lepiej się trzyma. Faktycznie mam takie wrażenie, że to, co zrobię na pilocie, ma od razu przełożenie na jego zachowanie. Jest też szybszy. Czy trwalszy, tego nie wiem, bo testowałem w temperaturze poniżej zera, a w takiej plastiki stają się bardziej kruche i łamliwe, więc test wytrzymałościowy zostawię sobie na wiosnę. Czy warto? Czy warto akurat tych pieniędzy, to już każdy sam sobie musi odpowiedzieć. Celowo pokazuję tu taką kompleksową przebudowę, żebyście wy nie musieli.
Oczywiście nie wszystkie przeróbki są konieczne, jak koła czy nadwozie. I oczywiście za cenę modelu i jego przeróbek można kupić coś znacznie lepszego. Nie oznacza to jednak, że te nowe coś też nie będzie potrzebowało jakiejś modyfikacji, więc to jest taka trochę królicza nora. Ja uważam, że mimo wszystko warto, bo i koniec końców macie coś bardziej oryginalnego, a sami zostajecie z kolejnym doświadczeniem w majstrowaniu.
Sprawdźmy jeszcze efekt uboczny tych modyfikacji, czyli maksymalną prędkość. 25 niecałe, czyli trochę szybciej. Niezły wynik. Natomiast najważniejszą, czy innym efektem ubocznym, który uzyskaliśmy, jest to, że można włożyć baterię o wyższym napięciu. To najmniejsza bateria, jaką mam, w żaden sposób tu nie pasuje, dlatego czasem trzeba trochę improwizacji. No dobra, zobaczmy, co się stanie się.
Trochę mam problem jednak wolniej. O, no zdecydowanie.
Nieźle. Dobra, zobaczmy, ile się tutaj udało wyciągnąć. Nie, nie, tutaj w prawym na dole, widzisz?
29.
35.
Gdzie się dopisze?
A cały samochód po modyfikacjach zyskał jedynie 22 gramy, także bardzo dobra robota, panie Maćku.